Zauroczeni synkopami byli nie tylko wielcy broadwayowscy kompozytorzy, tacy jak Porter czy Gershwin, lecz także kompozytorzy polscy. Dzięki synkopom także piosenki Henryka Warsa i Jerzego Petersburskiego nabierały światowego smaku. Chóru Dana słuchała amerykańska publiczność, a Tolę Mankiewiczównę oklaskiwali słuchacze Hamburga i Berlina. Twórczość Jerzego Petersburskiego znali i podziwiali melomani w wielu krajach na świecie, a jego największym przebojem, który zyskał światową sławę, jest słynne tango Milonga.
Henryk Wars, zwany polskim Gershwinem, był rozchwytywanym autorem piosenek filmowych. To jego autorstwa są takie przeboje jak On nie powróci już, Miłość ci wszystko wybaczy, Umówiłem się z nią na dziewiątą, Sex Appeal, Czy tutaj mieszka panna Agnieszka, Powróćmy jak za dawnych lat, Ach, jak przyjemnie, Na pierwszy znak. Dziś prezentujemy Państwu piosenki, które od lat niezmiennie zachwycają kolejne pokolenia.
8:04 jakaś płyta, 8:09 ktoś coś czyta, to nieważne, najważniejsza jest dziś ona. Pierwsza, siódma, trzecia, piąta, ktoś mi wszystko dziś poplątał, ale jedno i jedno wiem. Umówiłem się z nią na 9:00, tak mi do niej tęskno już. Zaraz wezmę od szefa na konto, kupię jej bukiecik róż. Potem kino, kawiarnia i spacer księżycową jasną noc. I będziemy szczęśliwi, weseli, aż przyjdzie północ i nas rozdzieli. I umówię się z nią na 9:00, na 9:00, tak jak dziś. Pierwsza, druga, trzecia, trzeciej, jak ten czas powoli leci, do 9:00 jeszcze tyle, tyle godzin. Żeby można zrobić czary, ponapędzać te zegary, by 9:00 była już. Umówiłem się z nią na 9:00, tak mi do niej tęskno już.
A konto, kupię jej bukiecik róż. Potem kino, kawiarnia i spacer księżycową jasną noc. I będziemy szczęśliwi, weseli, aż przyjdzie północ i nas rozdzieli. I umówię się z nią na dziewiątą, na dziewiątą, tak jak dziś. Umówiłem się z nią na dziewiątą, tak mi do niej tęskno już. Zaraz wezmę od szefa a konto, kupię jej bukiecik róż. Potem kino, kawiarnia i spacer księżycową jasną noc. I będziemy szczęśliwi, weseli, aż przyjdzie północ i nas rozdzieli. I umówię się z nią na dziewiątą, na dziewiątą, tak jak dziś.